Jak Jezus zmienił moje myślenie o sobie. Nie jestem tym, co mówi świat. Kiedyś myślałam, że jestem nikim. Nie dość dobra, nie dość mądra. Porównywałam się z innymi. Chciałam zasłużyć na miłość. A potem spotkałam Jezusa. I wszystko się zmieniło. W tym filmie powiem Ci, jak Jezus uzdrowił moje myślenie o sobie i jak możesz zobaczyć siebie Jego oczami, nie oczami ludzi. Zawsze byłam krytyczna wobec siebie. Mówiłam sobie w głowie: nie umiesz, nie dasz rady, jesteś gorsza. Nosiłam w sercu głód akceptacji. Chciałam, żeby ktoś mnie zauważył. Starałam się być lepsza, ładniejsza, idealna, ale to nigdy nie wystarczało. A moja wartość zależała od tego, co o mnie mówią inni. Dopiero później zrozumiałam, żyłam z fałszywą tożsamością. Nie jako córka Boga, ale jako ktoś, kto musi zasłużyć na to, by być kochaną. Pewnego dnia usłyszałam Ewangelię inaczej niż kiedykolwiek wcześniej. Ktoś powiedział: nie jesteś tym, co zrobiłeś. Jesteś tym, kogo kocha Bóg. Zaczęłam czytać Pismo Święte i te słowa trafiały prosto w serce. Są takie cytaty. Mam takie trzy ulubione. Jesteś moim dzieckiem umiłowanym. Jesteście bezcenni, wykupieni drogocenną krwią Jezu Chrystusa. W Nim jestem nowym stworzeniem. Zrozumiałam, że moja wartość nie zależy od lajków, opinii, przeszłości ani wyglądu. Zależy tylko od tego, że Jezus oddał życie za mnie, zanim cokolwiek zrobiłam. Zaczęłam myśleć o sobie inaczej, jak o córce Boga, nie produkcie porównywania. Umiem powiedzieć, jestem wystarczająca, bo jestem Jego. Nawet jeśli czasem wątpię, wracam do Jego słowa, bo ono jest prawdą.
a nie moje emocje. Dziś wiem, nie muszę udowadniać swojej wartości. Ona już została nadana na krzyżu. Może ty też myślisz o sobie źle. Może boisz się, że nie jesteś dość dobry, ale Bóg mówi o tobie inaczej. Nie musisz się poprawiać, żeby być kochany. Jesteś kochany i to cię przemienia. Chcesz zmienić myślenie o sobie? To zacznij czytać Jego Słowo. Pomódl się prostymi słowami. Pokaż mi, kim naprawdę jestem. A Jezus przyjdzie. Delikatnie, ale prawdziwie. Jeśli chcesz, pomodlę się z Tobą. Napisz w komentarzu. I nie zapomnij, Twoja wartość jest w Jego ranach, nie w Twoich sukcesach.